Witam wszystkich bardzo serdecznie. I dzisiaj z YouTube'a jedziemy, ponieważ jak już wiecie, Ministerstwo Prawdy na Facebooku usunęło mi mojego ostatniego live'a, na którym było 20 tysięcy wyświetleń na temat całej sytuacji z TVN-em i z całą koronaściemą. No i mam bana tam do 15 października czy coś takiego, więc nie można jakby tutaj niestety nic w tym zakresie zrobić. Jedyne co, to oczywiście przenosimy się, uciekamy stąd, znaczy stamtąd i stąd też, z Facebooka. Dołączajcie do mojej grupy na Telegramie. Tam w linku będą dane grupy. Jest grupa, jest moja strona na Telegramie, także będziemy uciekali, będziemy robili nowe media, nowe portale społecznościowe. Dzisiaj jesteśmy w jednej z galerii na Dolnym Śląsku. Powiedzmy sobie okolice Wałbrzycha. Wałbrzych, Świnica, Dzierżoniów, Kłodzko. Tutaj działamy bardzo intensywnie i tutaj będę robił materiały. Na razie. Więc dzisiaj jestem znowu z megafonem, jak widać, żeby uświadomić trochę społeczeństwa na temat tego, co się dzieje, ponieważ społeczeństwo tylko i wyłącznie dostaje informacje z mainstreamu, który kłamie, jak wiemy. Więc tutaj dzisiaj przyszliśmy po to, żeby uświadomić ludzi. Więc no cóż, chyba czas, żeby zacząć. Nie owijając w bawełnę, jedziemy.
Uwaga, uwaga! Mamy stan epidemii. Media i politycy rozsiewają wirusa paniki.
Właśnie.
Wyłącz telewizor. Włącz myślenie. Zdejmij kaganiec. Jesteś wolnym człowiekiem.
Jedziemy.
Uwaga, uwaga! Mamy stan epidemii. Media i politycy rozsiewają wirusa paniki.
Ci, którzy mówili, że nie osoby robiące sobie zdjęcia i
Wyłącz telewizor. Włącz myślenie. Zdejmij kaganiec. Jesteś wolnym człowiekiem.
sprzeciwiające się terrorowi, brawo biją, słyszycie?
Uwaga, uwaga!
Brawo biją.
Mamy stan epidemii.
Terrorowi wprowadzonemu przez rząd. Nie wiem, czy wczoraj
Media i politycy rozsiewają wirusa paniki.
widzieliście w Sejmie
Wyłącz telewizor. Włącz myślenie.
posiedzenia Sejmu.
Zdejmij kaganiec.
Jesteś wolnym człowiekiem.
Wszyscy politycy, którzy tam byli, którzy uchwalili wam te ustawy, byli bez kagańców, bez niczego na twarzy, bez żadnych ochraniaczy i chodzą tam i
Uwaga, uwaga! Mamy stan epidemii. Media i politycy rozsiewają wirusa paniki. Wyłącz telewizor. Włącz myślenie. Zdejmij kaganiec.
robią z nas idiotów.
Jesteś wolnym człowiekiem.
Nikt tam nie przestrzega tego.
Uwaga, uwaga! Mamy stan epidemii.
Nikt tam tego nie przestrzega, a was traktują jak wieprze.
Media i politycy rozsiewają wirusa paniki. Wyłącz telewizor. Włącz myślenie.
A z nas
Zdejmij kaganiec.
robią niewolników.
Jesteś wolnym człowiekiem.
Także oni mogą wszystko, a wy nic.
Uwaga, uwaga! Mamy stan epidemii. Media i politycy rozsiewają wirusa paniki.
Więc my pokażmy, że też jesteśmy wolnymi ludźmi.
Wyłącz telewizor. Włącz myślenie.
Ja zaraz przez megafon powiem to ludziom.
Zdejmij kaganiec. Jesteś wolnym człowiekiem.
Powiem to ludziom. Zaraz.
Uwaga, uwaga!
Uwaga.
Mamy stan epidemii.
Uwaga, zaraz powiem to i...
Media i politycy rozsiewają wirusa paniki.
Raz, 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 raz. Dzięki, dziękuję. Pani mi gratuluje, widzicie? To 200 tysięcy ludzi obejrzy. Uwaga! Słuchajcie, będę mówił. Będę mówił. Uwaga! Nie wiem, czy wczoraj oglądaliście posiedzenie Sejmu, na którym była uchwalana ustawa Bezkarność Plus. Zauważcie, że żaden z posłów nie miał tam kagańca na twarzy, a wam każą to nosić. Żaden z nich przez 10 godzin posiedzeń ani razu nie założył kagańca. Tak samo postępują media mainstreamowe. Zakładają kagańce tylko i wyłącznie wtedy, kiedy robią nagranie. Na co dzień nie noszą tego. Każą tylko wam nosić i się dusić. Sami. Ani media, ani politycy nie przestrzegają tego. Kompletnie. Są bandą oszustów. Obejrzy nas znowu 200 tysięcy ludzi, zanim zlikwidują mój kanał na Facebooku. Ale robimy już nowe media.
Niezależny Obywatel. Nasza grupa na Facebooku to rozliczyć kłamstwo koronawirusowe. Ale przenosimy się na Telegrama i tam będziemy działali. Bo propaganda i kłamstwo w mediach jest tak potężne i wśród polityków, że musimy zacząć się bronić. Także przestańcie wierzyć mediom, przełączcie się na niezależne media, które nie kłamią. Pozdrawiam wszystkich. Dziękuję obsłudze. Dużo zdrowia w tych maskach. Kłamstwo ma krótkie nogi. Pamiętajcie, oni wszyscy zostaną za to rozliczeni.
Dobrze, wychodzimy.
Wychodzimy, tak.
No proszę.
Do widzenia.
Do widzenia.
Także widzieliście. Ludzie chętnie wysłuchali całej prawdy. I generalnie niedługo to wszystko się skończy. Nie, ja was nie kameruję. Niedługo to wszystko się skończy. Nie bójcie się, niedługo się skończy. W Warszawie jest następny protest. W niedzielę, w sobotę poprzednią było 40 tysięcy ludzi. Nikt wam o tym w mediach nie powiedział. Banda złodziei, kłamców i oszustów. Żaden poseł przez wczoraj, przez cały dzień w Sejmie nie był w kagańcu. Siedzieli tam idioci.